Kawa inna niż wszystkie, czyli Flat White. Jest to kawa odwrotna niż wszystkie białe kawy. Na czym ona polega? Otóż najpierw wlewana jest kawa, a potem dopiero spienione mleko. W przypadku każdej innej kawy typu cappuccino, latte macchiato, najpierw mamy mleko, które jest spienione bardziej bądź mniej, a później mamy dodatek kawy. Za to Flat White jest odwrotnością, jest taką przekorną kawą białą, która powoduje, że mamy najpierw wlewaną kawę, potem wlewane spienione mleko. Zaraz Wam to pokażę. Inne walory smakowe. Ponieważ kawa, która jest zanurzana w mleku, tak, w ciepłym mleku, jest już zupełnie inaczej, te walory smakowe inaczej się rozchodzą niż w przypadku, kiedy mamy na początku kawę, a potem dodatek mleczny. Dla prawdziwych kawoszy naprawdę jest to mega różnica. Tak? I większość osób, która przychodzi do nas do salonu i prosi o kawę białą po prostu, bo nauczyliśmy się w jakichkolwiek innych, czy to stacjach benzynowych, czy restauracjach, prosić o kawę białą. Nie do końca wiemy, że kawa biała tak naprawdę to jest właśnie odwrotność każdej kawy mlecznej, czyli cappuccino czy właśnie latte macchiato. W AGD Prestige dobieramy sprzęt idealnie pod Ciebie. Chcesz wiedzieć więcej? Zaobserwuj nas.